Drużynę Falubazu wspiera firma Marwis. Regeneracja filtrów DPF FAB.
Cześć Falubazy, ja nazywam się Weronika Tołoczko, a Wy oglądacie program Piąte Okrążenie. Zaczynamy. Choć najważniejsze zawody żużlowe w tym tygodniu dopiero przed nami, to ostatnie dni obfitowały w wiele imprez z udziałem naszych zawodników. W środę Piotr Protasiewicz zainaugurował rozgrywki Ligi Duńskiej. Jego Region Varde Elite Sport przegrało na własnym torze 41-43, ale Pepe miał dobre zawody, zdobywając 13 punktów. W czwartek nasi zawodnicy walczyli w ćwierćfinałach indywidualnych Mistrzostw Polski. W turnieju w Rawiczu do półfinału awansował Patryk Dudek, zdobywając 11 punktów. Ta sztuka nie udała się niestety naszym juniorom, Fabianowi i Kubie. W Bydgoszczy awans do półfinałów wywalczyli Piotr Protasiewicz i Damian Pawliczak, zdobywając odpowiednio 11 i 9 punktów. Piotr Protasiewicz w Bydgoszczy uczestniczył w groźnym wypadku. Kapitan Marwis.pl Falubazu na szczęście był zdolny do dalszej jazdy. Niestety do szpitala udał się Adrian Gała. Trzymamy kciuki za jego dobry stan zdrowia. Matej Żagar wziął udział w czwartkowej konferencji prasowej. Nasz zawodnik odpowiedział m.in. na pytania związane z sobotnim meczem Marwis.pl Falubazu w Częstochowie.
Ja zapytam o ten tor częstochowski. Czy jedzie pan tam z takim nastawieniem, o to jest super tor, bardzo go lubię, czy niekoniecznie, czy to nie ma znaczenia żadnego?
Tak, jadę tam właśnie z takim nastawieniem, że wow, bardzo go lubię i chce mi się tam ścigać. I to jest naprawdę świetne uczucie, jak się idzie właśnie do takiego toru.
Mecz, panie Mateju, z Włókniarzem jest w sobotę, Włókniarz też w piątek, tak jak pan mówił, jedzie mecz w Lublinie. Czy to dla naszych przeciwników z pana perspektywy jako żużlowca może być jakaś trudność i jednocześnie ułatwienie dla Falubazu, że wy wypoczęci bez tego piątku przyjeżdżacie jako goście, a oni jako gospodarze tak naprawdę, nie mając treningu dzień przed meczem, mogą mieć lekko utrudnione zadanie? Jak pan na to patrzy z perspektywy właśnie zawodnika?
No zazwyczaj jest tak, że zawody są lepszy trening niż zwykły trening. Oczywiście jak są udane. Jak są nieudane, to później masz taką na pewno nieprzespaną noc, pełno myśli masz w głowie, co poszło nie tak, co poprawić. I jeżeli tam, nie wiem, nie jestem prognostyk, ale jakby tam zaliczyli dobry wynik na wyjeździe, no to na pewno im doda skrzydeł, nie?
Ale Lublin jest trudny teren, także zacięty mecz będzie na pewno.
To może ja jeszcze zapytam ogólnie o zespół Włókniarza, o skład Włókniarza. Co pan sądzi o tym zespole, jak pan postrzega tą drużynę, jeżeli chodzi o personalia?
Uważam, że jest mocna drużyna. Może w tym meczu akurat co jechali, nie wypalili wszyscy. A jak wypalą, no to ja nie chcę, żeby z nami wypalili akurat. A lepiej, żebyśmy my wypalili każdy na 90% chociaż i żebyśmy się cieszyli właśnie ze zwycięstwa.
W programie Piąte Okrążenie czas sprawdzić, co słychać w obozie naszego najbliższego rywala, czyli Eltrox Włókniarza Częstochowa. O sobotnim spotkaniu rozmawialiśmy w środę z Bartoszem Smektałą.
Dzień po dniu mecz, to jeszcze eliminacje do Mistrzostw Polski, które już jutro się odbywają. No to na pewno dosyć ciężkie, ale zawodnicy są po to, żeby jeździć i czasami nawet może i dobrze, bo człowiek ma mało czasu na myślenie, tylko musi podejmować decyzje, no i jechać na następny mecz. Pierwsze mecze na ogół są ciężkie. Mieliśmy takie szczęście, że przyjechała do nas bardzo mocna drużyna Unia Leszno. Ale mamy jakieś fajne wnioski na pewno po tym meczu. Zobaczymy, co przyniesie kolejny mecz na naszym domowym torze. A jeśli chodzi o presję, myślę, że nie. No, jesteśmy na tyle doświadczonymi zawodnikami, że wiemy, na czym funkcjonuje, na czym polega sport. Także na pewno będziemy do tego meczu przygotowani, no i podchodzimy na luzie. Chcemy oczywiście wygrać i dzisiaj o te punkty meczowe każdy chce walczyć. Na dzień dzisiejszy nie ma faworytów w naszej Ekstralidze. Wszystkie drużyny są bardzo wyrównane, można przegrać, za chwilę można wygrać, ale myślę, że dla kibiców to jak najbardziej na plus, że każdy myślę, że ma równe szanse i każda drużyna dla mnie osobiście jest mocna.
Czy Zielonogórzan stać na zwycięstwo pod Jasną Górą? Co po dwóch meczach można powiedzieć o drużynie prowadzonej przez trenera Piotra Żyto? O to zapytaliśmy dziennikarza TVP Sport Rafała Darżynkiewicza.
Szanse są zawsze, to jest sport, to jest żużel, wszystko zdarzyć się może, a szczególnie, że mamy do czynienia z sytuacją, kiedy to ekipa częstochowska, może będzie trochę kontrowersyjnie, będzie miała mecz po meczu. Jest w sytuacji Trochę wydaje mi się niekomfortowej, ale to wynika z tego okresu takiego przedsezonowego, tak? Budujemy siłę, wzmacniamy zespół, dużo opowiadamy o tym, że teraz to już będziemy w czwórce. Mówię tutaj o drużynie częstochowskiej. Przyjeżdża mistrz Polski, który pierwszy mecz ze Stalą przegrał, przyjeżdża do Częstochowy na pierwszy mecz i wygrywa, Częstochowianie przegrywają. Teraz w piątek jest zaległy mecz, Częstochowianie jadą sobie do Lublina i spotykają się dwie drużyny, które są takimi nadmuchanymi przedsezonowymi balonami. Ktoś będzie musiał przegrać, nie wiem, może będzie remis, ale wszystko wskazuje na to, że Lublinianie mogą, dużo wskazuje na to, że Lublinianie mogą wykorzystać atut własnego toru, znowu nie było treningu, znowu przeszkadzała pogoda i teraz wyobraźmy sobie sytuację taką, hipotetyczną oczywiście, bo rozmawiamy w czwartek, że Częstochowianie przegrywają w Lublinie, a w sobotę już jadą z drużyną zielonogórską i jadą o co? Mówię tutaj zawsze, używam cudzysłów. Jadą o życie, bo wyobraźmy sobie sytuację taką, że Częstochowianie przegrywają z Falubazem u siebie w sobotę i mają 3 porażki, a ten balon pęka wtedy. No i trzeba przyznać, że przed tym sobotnim meczem z Falubazem Częstochowianie mogą być naprawdę w trudnej sytuacji. Mówię tutaj na zasadzie takiej, musimy, bo jeśli nie wygramy, no to jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji. Już jedna porażka na własnym torze nam się zdarzyła, a że Zielonogórzanie lubią jeździć w Częstochowie, o tym pokazał ubiegłoroczny mecz z Włókniarzem pod Jasną Górą. Zresztą niezwykle interesujący, emocjonujący i można wygrać tam. Wydaje mi się, że Falubaz wcale nie jest na straconej pozycji. Trudno po pierwszych dwóch meczach oceniać, bo no, to tylko i wyłącznie dwa mecze. Jeden tak trochę na biegu, bo ten mecz w Toruniu, no to z wiadomych względów bez jakichś większych sparingów, większych przygotowań, to było jedno. Potem było spotkanie z ekipą z Grudziądza i wydaje mi się, że tak biorąc pod uwagę i jeden, i drugi mecz, to jestem zbudowany postawą drużyny zielonogórskiej i wcale nie zaskoczony tym, że gdzieś tam w tej drużynie jednak mimo wszystko, mimo tych różnego rodzaju opinii przedsezonowych, zimowych, ogórkowych, czy jak zwał, tak zwał, ta drużyna ma w sobie dużo dobrego i to dobre moim zdaniem będzie z każdym następnym tygodniem, z każdym następnym meczem znacznie bardziej widoczne. Mam tu na myśli od chociażby postawy młodzieżowców, którzy mieli nie zdobywać punktów, a mamy jednego, który jest Maksymalny, jeśli chodzi o wyścigi numer 2, czyli Fabian Ragus, dwa występy, dwa zwycięstwa i ciągle jest niepokonany w wyścigu numer 2 i oby tak jak najdłużej zostało.
Organizacja zawodów żużlowych w dobie pandemii koronawirusa bardzo się zmieniła. Odczuwają to żużlowcy i kibice. O funkcjonowaniu w reżimie sanitarnym oraz o powrocie do normalności rozmawialiśmy z Eweliną Kędziorą, komisarz sanitarną w naszym klubie.
Bardzo się rzeczywistość zmieniła. Niestety nie możemy liczyć na wsparcie naszych kochanych kibiców, nie słyszymy ich głośnego dopingu, mimo że ostatnio byli na wzgórzu, jednak szum motocykli wszystko zagłuszył. Badamy się regularnie, przechodzimy testy na koronawirusa, mamy regularnie wymazy, część z nas przeszła już szczepienia, część z nas sprawdziła sobie, czy ma przeciwciała. Na całe szczęście dosyć spora osób ma te przeciwciała u nas w zespole. Badamy też się co tydzień, sprawdzamy, czy mamy temperaturę, wypełniamy formularze medyczne, przesyłamy je do Ekstraligi, tak więc naprawdę rzeczywistość jest zupełnie inna niż w sezonie 2019. W tym sezonie nam to wychodzi troszeczkę lepiej, bo już wszyscy są przyzwyczajeni do maseczek, przyzwyczajeni, że chodzę po parku maszyn i upominam nawet jak się delikatnie zsunie maseczka. Odkażają ręce, te motocykle też są dezynfekowane, tak więc w jakimś stopniu jesteśmy przyzwyczajeni w porównaniu z tamtym rokiem, nie jest to dla nas zupełna nowość. W tym roku są zmiany w regulaminie sanitarnym. Osoby zaszczepione i osoby, które przedstawią zaświadczenie o jednej, dwóch dawce szczepionki i przedstawią zaświadczenie o badaniu, że posiadają przeciwciała, są zwolnione z testów na cały sezon. Jest to bardzo duże ułatwienie, nie trzeba wtedy testować się co tydzień. Teraz testy mamy minimum, to musi być 48 godzin przed meczem pobrany taki wymaz, dlatego bardzo ułatwiłoby sprawę szczepienia.
Jutro mecz w Częstochowie. Eltrox Włókniarz kontra Marwis.pl Falubaz Zielona Góra. Oto składy awizowane na ten pojedynek. Relacja Falubaz Live z Częstochowy jutro od 18:30 na falubaz.com. Zapraszamy. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku Piątego Okrążenia. Już jutro trzymamy kciuki za nasz zespół w Częstochowie. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.